W dzisiejszym materiale porównamy ze sobą dwa samochody. Jeden elektryczny, czyli Nissan Leaf drugiej generacji oraz Seat Leon F R generacji trzeciej, zasilany benzyną oraz gazem. Na sam początek trochę danych. Zacznijmy od Seata. Produkowany od roku dwa tysiące trzynastego do roku dwa tysiące dwudziestego. Napędzany jest silnikiem czterocylindrowym z turbiną jeden cztery T S I o mocy stu dwudziestu pięciu koni mechanicznych. Pierwszą setkę na liczniku w tym samochodzie możemy zobaczyć po dziewięciu sekundach. Waga tego pojazdu to tysiąc trzysta trzydzieści pięć kilogramów, a instalacja, która została w nim zamontowana, jest marki B R C, jest to model S D I dwa zero wraz z butlą o pojemności siedemdziesiąt litrów umieszczoną pod podłogą bagażnika. Cena tego modelu w chwili premiery oscylowała w granicach stu dziesięciu tysięcy złotych. Doliczając do tego koszty montażu instalacji, zaokrąglimy je do stu piętnastu tysięcy. Przejdźmy teraz do Nissana. Produkowano od roku dwa tysiące siedemnastego aż do teraz. Wyposażony w silnik elektryczny o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Ten konkretny egzemplarz jest wyposażony w baterię o pojemności czterdziestu kilowatogodzin. Pierwszą setkę możemy zobaczyć po niemal siedmiu i dziewięć dziesiątych sekundy. Jego waga to tysiąc pięćset kilogramów. Cena zakupu tego pojazdu to około sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Już po pierwszych statystykach możemy zauważyć pewne różnice. Nissan, mimo że jest cięższy o prawie sto siedemdziesiąt kilogramów, jest dużo szybszy, mimo że tak naprawdę różnica w mocy to zaledwie dwadzieścia pięć koni. Wszystko przez to, że jest w nim zainstalowany silnik elektryczny, przy użyciu którego tak naprawdę nie musimy czekać na totalnie nic. W silniku, który jest zastosowany w Seacie, jednak musimy poczekać, aż napompuje się turbo i dlatego to przyspieszenie jest tak różne. Jeszcze większe różnice zauważamy, jeśli spojrzymy na zasięg tych samochodów. Na butli Seata robimy ponad sześćset kilometrów, natomiast na baterii Nissana czysto teoretycznie jest to dwieście pięćdziesiąt, a w praktyce sporo mniej. Jak już jesteśmy w temacie zasięgu, to przejdźmy płynnie do tankowania oraz ładowania. Jak wiadomo, nie od dziś zbiornik L P G napełniamy w kilkadziesiąt sekund i odjeżdżamy zadowoleni. W przypadku baterii nie jest to takie proste, ponieważ musimy zagospodarować ponad dwadzieścia godzin, jeśli ładujemy to normalnie z gniazdka. Jeśli mamy szybszą ładowarkę, możemy to skrócić do dziesięciu. Na stacji, która oferuje nam ładowanie samochodów elektrycznych i szybkie złącza, może to być nawet godzina, ale wiadomo, nie w każdym mieście coś takiego znajdziemy. Naturalnie, jeśli tankujemy lub ładujemy auto na stacji, musimy za to zapłacić, więc spójrzmy, ile to będzie kosztować w przypadku obu tych samochodów. Zacznijmy od Seata. Mamy w nim siedemdziesięciolitrowy zbiornik, możemy go napełnić w osiemdziesięciu procentach, więc możemy zalać około pięćdziesiąt sześć litrów gazu. Przyjmijmy, że cena za gaz w chwili obecnej to dwa sześćdziesiąt, więc tak naprawdę za pełen zbiornik, no cudzysłowiowo, zapłacimy sto czterdzieści pięć złotych. W przypadku instalacji, która została zainstalowana w Seacie, silnik pobiera od ośmiu do dziesięciu procent benzyny. W cyklu mieszanym jego spalanie to około sześć i osiem dziesiątych litra, więc przejechanie stu kilometrów kosztuje nas około dwadzieścia dziewięć złotych. Teraz Nissan. Naładowanie baterii. Koszt jednej kilowatogodziny na stacji to około dwa złote. Bateria ma czterdzieści kilowatogodzin, więc prosty rachunek osiemdziesiąt złotych za pełną baterię. Dalej, auto zużywa siedemnaście kilowatów na sto kilometrów, więc tak naprawdę kosztuje nas to trzydzieści cztery złote za sto kilometrów jazdy pojazdem elektrycznym. Zestawienie, jak widzicie, L P G dwadzieścia dziewięć już z wliczoną benzyną i trzydzieści cztery pojazd elektryczny. Film ten ma charakter porównawczy. Nie ma on na celu szkalowania samochodów elektrycznych. Jest to nowa i niedopracowana technologia, która może w przyszłości będzie miała po prostu większy sens. Żeby nie było, samochody elektryczne mają swoje plusy. Jest to między innymi moment obrotowy od praktycznie zera, czy kompletna cisza w środku oraz bardzo dobre wyposażenie, nawet w podstawowych wersjach. Rzeczy, które na pewno mogą przeszkadzać osobie, która przesiada się z auta spalinowego do elektryka, to na pewno długi czas ładowania, marny zasięg na jednym ładowaniu oraz szybkie zużycie ogniwa podczas ładowania go dużym prądem, zwłaszcza na stacjach najszybszymi złączami.